Hej, z tej strony Bert, a to jest e, InfoBert, czyli taki odcinek informacyjny specjalnie dla Was. Dzisiaj mnóstwo, mnóstwo rzeczy, które ja chciałbym Wam po prostu e, przekazać, które, z którymi chciałbym się z Wami podzielić. E, tak więc e, zacznijmy może od początku, od początku tak właśnie będzie najlepiej. E, tak więc cóż, mm, ja postanowiłem, że zakończę jedną serię na moim kanale, czyli jest to Sleeping Dogs. Dlaczego taka decyzja? Ponieważ jakoś straciłem jakby taki pociąg do tej gry, nie wiem dlaczego, ale po prostu mm, granie w tą grę jest spoko, jest fajne, ale na przykład wolę pograć w Tomb Raidera, wolę pograć w Need for Speeda, wolę pograć w, w inne serie, nawet Skyrim bardziej mnie ciągnie, ponieważ jest, jakby to powiedzieć, ciekawszy, chociaż Sleeping Dogs jest też całkiem niezły. Dlatego po prostu straciłem pociąg do tej gry, nie chce mi się na razie w tą grę grać, może kiedyś ją skończę, ale jak na razie to jest seria zakończona. I pokrótce trwające serie, które na pewno skończę na moim kanale. Czyli po pierwsze Need for Speed. Need for Speed będzie na pewno ukończony, a po Need for Speedzie planuję rozegrać oczywiście też w całości kolejnego Need for Speeda. I czy to będzie najnowszy Most Wanted albo inny Need for Speed, to już będzie w sumie zależało od tego, jak mi się będzie chciało, jak mi się będzie podobało, a także od waszych wyborów, ale to jeszcze będzie, e, będzie podane w informacjach, choć już teraz możecie pisać, jakiego Need for Speeda kolejnego chcielibyście zobaczyć. To jest po pierwsze. Po drugie, Formuła jeden jest to seria, która będzie trwała wiecznie, czyli ta seria na moim kanale będzie zawsze. Jeżeli tylko będę miał możliwości, czas, po prostu zawsze będę aktualizował wszystkie serie F jeden i zawsze one będą. Tomb Raider. Postanowiłem, że Tomb Raidera przejdę całego i ten Tomb Raider będzie po prostu w całości. Ja go przejdę, lecz po Tomb Raider, kiedy on się skończy, a skończy się dosłownie za kilka tygodni, bo ja w sumie mam nadzieję, że jak najszybciej się z nim uporam, chciałbym, żebyście zaproponowali inne serie, inną serię, może tak, jedną inną serię lub po prostu kilka, z których ja bym mógł wybrać. Szczerze myślałem nad Far Cry trzy, choć ja wiem, że ileś tam osób już to nagrywa. Nie wiem, może wy po-, podpowiecie mi serię, która nie będzie zbytnio długa, a która jest super ciekawa, fajna fabuła, fajnie się gra. Tak więc wy możecie także tutaj o tym pisać i w sumie prosiłbym, żebyście właśnie podali jakiego Need for Speeda kolejnego, czy grę wyścigową i Jaką grę właśnie taką po Tomb Raider, czyli taka seria e, całkiem inna, nie wyścigowa. E, oczywiście Skyrim. Skyrim będzie kontynuowany i ta kontynuacja będzie, będzie przez cały czas, tak więc te osoby, czy tam jedna, czy dwie, czy trzy, jeżeli się tym interesują, to ona będzie po prostu, odcinki będą troszeczkę rzadziej, ale się pojawi. Jak dużo odcinków, nie wiem, może być trzydzieści, może czterdzieści, może pięćdziesiąt. Nie mam pojęcia, naprawdę nie będę tutaj nic obiecywał, jak na razie chyba jest czternaście. Ale jeżeli bardzo mi się znudzi po przykładowo dwudziestu, trzydziestu, to się skończy na jakiejś tam równej liczbie, on będzie zakończony, ale to dopiero za pewien czas, jeszcze ta seria e, trwa. Tak więc e, okej, to na razie jest z głowy, więc prosiłbym was po prostu o pisanie w komentarzach, jakie serie za Need for Speeda, potem jakie serie za Tomb Raider. No i jeszcze jedna sprawa, w sumie dwie. E, pierw zaczniemy od tej ważniejszej. Zakończyła się seria The Sleeping Dogs i ja mam dla was pytanie, czy wy bardzo chcecie FIFA trzynaście? Jeżeli tą FIFA bardzo chcecie, to ja ją nagram, ale chciałbym, żeby było tak, że jeżeli już tak powiecie, o tak, Bert, zrób z FIFA trzynaście, yy, spoko, super, spoko, fajnie, chcemy tego i te sprawy, no to chciałbym, żeby jednak później nie było tak, że ja zrobię jeden, drugi, trzeci odcinek, a to w ogóle nie będzie miało oglądalności, albo po prostu żadnego komentarza nie będzie, ani nic takiego. No jeżeli już chcecie tą serię, jeżeli bardzo chcecie, no to po prostu zaangażujcie się też w to i po prostu pomóżcie mi, bo jeżeli wy nie będziecie tego oglądać, to na cholerę ja mam to robić, tak? Dlatego jeżeli bardzo chcecie FIFA, napiszcie w komentarzu i ja mm, wtedy zrobię osobny odcinek i wybiorę przykładowo dziesięć czy tam piętnaście klubów, które będziecie mieli do wyboru. Ostatnio było mało i postanowiłem, że zmienię to, zrobię także inne kluby, jeżeli tą FIFA chcecie naprawdę. Eee, Kanały polecane. Kanały polecane już są naszykowane i będę je dosłownie zaraz po InfoBert. One za chwileczkę się pojawią dosłownie na, na kilka godzin po tym odcinku, więc możecie być spokojni o kanały polecane, w których będziecie mieć informacje, będziecie mogli się polecić. Ja spróbuję na każdy, na każdy kanał coś fajnego powiedzieć, a także powiedzieć, co mi się nie podoba, co można zmienić. I myślę, że to będzie najlepsze, ponieważ nie będę wszystkim słodził, że super, świetnie, zajebiście, zajebiście to robisz. Jeżeli mi się coś nie spodoba, powiem to, ale także polecę ten kanał, bo jeżeli na przykład kanał ma jakiś potencjał, to dlaczego by go nie polecić? Chciałbym, żeby właśnie tak to wyglądało, dlatego że mam no ponad dwieście czterdzieści subskrypcji i w sumie jest to dzięki wam, dlatego bardzo serdecznie wam dziękuję. Ale dlaczego miałbym po prostu nie pokazać e, jakiegoś innego konta, innego, e, innej osoby, która nagrywa e, w coś fajnego? Jeżeli właśnie taka sytuacja będzie miała miejsce, to dlaczego miałbym tego nie zrobić? Dlatego w sumie to wszystkie informacje. E, jeszcze jedna rzecz, taka króciutka, prosiłbym was o to, abyście po prostu o wszystko, wszystko napisali pod tymi informacjami, żebyście skomentowali, jeżeli was to interesuje. Czyli po pierwsze, przypominam jeszcze raz, Koniec serii Need for Speed, kiedy się zakończy, co chcecie, jaki kolejny Need for Speed lub inna wyścigówka. Po zakończeniu Tomb Raidera, jaką inną grę chcielibyście widzieć na moim kanale. No i czy chcecie FIFA trzynaście. Tak więc cóż, to wszystko. Zapraszam Was bardzo serdecznie na mój kanał. Subskrybujcie, bawcie się świetnie, łapkujcie, komentujcie. Trzymajcie się ciepło. Do usłyszenia, cześć.